W dalszym ciągu jesteśmy na Lipari. Zobaczcie, jakie widoki.
Ciao Marietta,
Knajpa jest po prostu
appena arrivo ci facciamo
w takim miejscu, że nie ma o czym gadać. Wystarczy tutaj popatrzeć, w jakich warunkach można spędzać wolny, wakacyjny czas.
Magari non fai una frattura vera, 50 deve essere imparati, ma a parte quello,
Dla Telewizji Narodowej oraz P21 TV, dla kanału Nasz Głos 1 i całego świata mówił Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce. Hej!